Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, Joanna Owczarek-Romaniszyn i witamy Was serdecznie.
Paweł Zygmunt.
Taki spontaniczny live'ik robimy, żeby Was zaprosić na pierwsze w Gorzowie spotkanie LinkedIn Local. Mam nadzieję, że zaraz ktoś tutaj się pojawi, bo przecież nie wszyscy siedzą aktywnie w pracy. Każdy gdzieś tam zerka co jakiś czas na Facebooka, więc myślę, że zaraz będą tutaj jacyś goście, a jak nie, to sobie odtworzą tego live'a. LinkedIn Local jest to inicjatywa portalu LinkedIn. Zgadza się.
Dokładnie. LinkedIn to jest portal dla, można powiedzieć, profesjonalistów, ale to nie znaczy, że tylko, że tak powiem, sami prezesi tam siedzą. Generalnie jest to portal dla pracodawców, pracowników, prowadzących biznesy. No różne działania, że tak powiem, na tym portalu się prowadzi.
Mhm. On jest troszkę inny niż Facebook i też LinkedInowcy, że tak powiem, walczą trochę z tym, żeby był to inny portal, inne treści były publikowane też na LinkedInie. Ale właśnie po to są te spotkania LinkedIn Local, żeby nauczyć się w właściwy sposób korzystać z tej platformy, z tego medium społecznościowego. I są tam też bardzo wartościowe treści. Ludzie tam publikują swojego bloga, artykuły, tak, wstawiają informacje na temat różnych wydarzeń ciekawych w Polsce i nie tylko. Więc warto tam być, jeżeli w ogóle myślicie o zaistnieniu na rynku pracy albo istnieniu jako własny biznes. I teraz tak, my organizujemy ten LinkedIn Local w Gorzowie po raz pierwszy, dlatego że brakowało nam Gorzowa na mapie wydarzeń, ponieważ ta inicjatywa jest światową inicjatywą. Na całym świecie odbywają się, prawda?
Tak, generalnie historia rozpoczęła się w Australii, gdzie jedna z pań, że tak powiem, no właśnie z LinkedIn zaprosiła swoich znajomych z LinkedIna do tego, żeby się spotkać właśnie w realu, wymienić się jakimiś doświadczeniami, wymienić się wizytówkami chociażby, tak, żeby też biznes, tak, żeby ten biznes też, że tak powiem, dział się w realu, nie tylko w internecie.
Też przejść na ten kontakt taki offline. Mhm.
No i tak powstały kolejne inicjatywy w różnych krajach, w Polsce również. Od chyba ponad 2 lat już taka inicjatywa się dzieje i oczywiście no, w różnych miastach takie spotkania się odbywają. W niektórych to już jest nasta edycja, w Gorzowie do tej pory tego nie było. Startujemy 7 listopada z pierwszą edycją w Gorzowie.
Tak, spotkanie odbywa się w hotelu Qubus 7 listopada, jak powiedział Paweł, o godzinie 18:30. Mam nadzieję, że spotka się to spotkanie z dużym, takim pozytywnym odbiorem, bo już w ciągu 2 dni rozeszły się pierwsza jakby pula biletów na to spotkanie. Także jeżeli teraz zwiększyliśmy właśnie pulę.
Dokładnie, zwiększyliśmy dwukrotnie pulę.
Dwukrotnie, tak.
Jeszcze bilety są, aczkolwiek nie ukrywam, że rozchodzą się bardzo szybko. Liczymy na sporą frekwencję. Co prawda nie są to spotkania masowe, bo też nie taka jest idea, żeby tam przychodziło 300 czy 500 osób, tak?
Mhm.
Natomiast bardziej chodzi o to, żeby to było tych kilkadziesiąt osób, które też między innymi będą mogły ze sobą porozmawiać, a nie tylko posłuchać naszych prelegentów, tak?
A właśnie, a propos prelegentów, mamy wspaniałe osoby, wręcz osobistości z różnych dziedzin. Będzie Monika Agawanowska, gorzowianka, rodowita, która przyjedzie, będzie opowiadała o tym, w jaki sposób zbudować swój profil na LinkedInie, ale ona również napisała książkę Marka osobista bez tajemnic. Jest w ogóle osobą, która zajmuje się budowaniem marki osobistej osób prywatnych, również firm. Kto jeszcze?
Marcin Kazimierczak z Gorzowa, który zajmuje się usługami cyfrowymi, był dyrektorem Wydziału Informatyki w Urzędzie Miejskim, głównie pasjonat, powiedziałbym, idei Smart City i usług cyfrowych dla mieszkańców, no i też bezpieczeństwa w sieci, RODO, także pewnie parę ciekawych informacji też nam przekaże.
Mhm. No i Szymon Głogowski, którego już na pewno znacie. Jest to człowiek orkiestra, bo wielu, wielu profesji, mistrz wystąpień publicznych, ale również osoba, która zajmuje się budowaniem stron internetowych oraz budowaniem fanpage'y i propagatorem takim, propagator idei posiadania w ogóle fanpage'a i w jaki sposób prowadzić ten fanpage i korzystać z reklam. Także też będą ciekawe tematy związane z innymi mediami społecznościowymi. Także warto być z nami, warto przyjść, się przyjrzeć temu projektowi. I co? I zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, no jeżeli komuś nie starczy miejsc, to planujemy już następne spotkania, więc jeżeli nie w listopadzie, to pewnie w najbliższym czasie będzie kolejne. Natomiast no, liczymy, że jednak na pierwszym spotkaniu będzie Was dużo i faktycznie frekwencja dopisze.
Super. Widzimy się w takim razie 7 listopada o godzinie 18:30 w Qubusie. Pozdrawiamy Was serdecznie.